Najlepsze są w ogóle komentarze. Ktoś napisał, że jeżeli pan Tusk popiera się i wspiera się jakimiś świadkami tego typu, którzy są bandziorami, przestępcami i im ufa i ich stawia na piedestale wiarygodności, to jakim cudem ABW w jego ustach, w jego zeznaniach jest nierzetelne. I podważa oczywiście rzetelność, wiarygodność ABW, które tak naprawdę prześwietlało i sprawdzało postać, osobę, jaką jest pan Karol Nawrocki. I tutaj, że mamy pana Jacka Murańskiego, który jest nowym ekspertem rządowym. Przeżyliśmy epokę ekspertów w trakcie pandemii, więc mamy teraz nowych <laughs> ekspertów, jak widzicie, godnych zaufania. Nie możemy ufać ABW, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, możemy ufać za to przestępcom i bandziorom. Polska to będzie właśnie kraj pełen tego typu przestępców i bandziorów, jeżeli pakt migracyjny, imigracyjny wprowadzi pani Ursula von der Leyen, dlatego że ten właśnie deklaracja o tym pakcie i ten dokument leży sobie w zamrażalniku na czas wyborów. Wszystko odżyje zaraz po wyborach.